Siemanko, śmietnikowy na, na miejscówce pierwszej. E, no i co? I ktoś nieładnie zrobił, ktoś porozwalał e, rzeczy. Ja tego całkowicie nie pochwalam. E, całkowicie jestem nieza-, nie, niezadowolony z tego powodu. E, I nie rozwalamy, nie rozwalamy, ale jak już takie coś leży, no to co? No zobaczcie, co nie wzięli. Nie wzięli klocków. Pa, siedemdziesiąty czwarty rok, ty. O kurczę, to już jest ciężki P R L, to nie dziewięćdziesiąty czwarty. siedemdziesiąty czwarty, prawdziwy skarb. O, pięćdziesiąt groszy zostawili. Weźmiemy to, no nie? I resztę posprzątamy oczywiście po nich. Bo trzeba będzie posprzątać. Jak zobaczycie, że ktoś narozrabiał, to też pomóżcie, posprzątajcie. Za to, że zos-, jeszcze... O, są takie fajne fanty, jak o, koniki, takie pony. Gumowy ciężki, fajna figurka. Tu mamy psi patrole, pieczątki. Też weźmiemy. Co jeszcze zostawił? No i teraz zaraz ktoś wejdzie, to pomyśli, że to śmietnikowy artysta, prawda? No właśnie. A śmietnikowy artysta to jeszcze pomoże, pozbiera. Także dobrze, figurka słonia. Pozbierajmy szybko te zabawki i lecimy dalej. McDonald's jakiś, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Taka figu-, taka figurka. Milka, Milka Secret Boxy. Chyba. Z tego co mi kształty dobrze mówią. I co tu jeszcze nie wzięli? O, fajny taki, patrzcie, pajac taki porcelanowy nawet. Ty, śmieciarki jeżdżą. Trzeba się pośpieszyć, dawajcie. Lecimy, ja to zbieram. Koniki, pony. To tu wyzbierać do końca. Co tu jeszcze ciekawego jest coś? Taki misiu jeszcze. I chyba już nic więcej, no nie? O, dinozaur. McDonald's. Lego. Super Z. Piesek to nie. Samochód świnki Peppy. Secret Box Milka.
Zapomniałem rękawiczek, muszę rękawiczki znaleźć, ja tu gdzieś widziałem jakąś jedną parę, wiecie? No dobra, posprzątamy to. Figurki weźmiemy te. O, a co to? Fajny psi patrol w samochodzie. To ekstra. Weźmiemy te figurki na rozpoczęcie trasy. A to resztę posprzątamy, nie? O, nieładnie. O, jeszcze psi patrole wyskoczą. Jakieś są tutaj. Jeszcze wrzucimy. Chyba już nic więcej, nie? Dobra, to posprzątamy. No i nieładnie. Naprawdę. Tak się nie robi. Jak coś można zawsze sprawdzić przecież tutaj w hasioku, no nie? Dobra, to jeszcze dosprzątam. To jeszcze dosprzątam i lecimy dalej, nie? Następna tajemnicza miejscowa. Ej, ale ta płachta by się przydała na ten. Na giełd. A tutaj wyrzucili. Patrzcie, pierw okularki. Fajne. Jak się jeszcze w wodzie da, to będą jeszcze idealne. Także fajne okularki wyrzucili. Fioletowe takie. Weźmiemy. Torebka w torebce tu była. Słuchajcie, zobaczyłem. Bo jaka ta torebka w środku, to nie wiem, bo jeszcze nie wyjąłem. Ja w ogóle nie wiem, może gdzieś jest, ale nie wygląda, żeby było udarte. Ta torebka w torebce to jaka? Pokażcie. Torebka w torebce, kurczę. Czy to jest ta torebka? O. Coś takiego. Do wyczyszczenia by była fajna. Firmy brak, ale... Ale ma potencjał, nie? Ma potencjał. Jest do wyczyszczenia taka czarna. Taka torebeczka. Lakierowana. Ma tylko kurz lekki, ale jak jeszcze przejdzie wodę, to będzie, powiem wam, może być fajna, jak nowa. No i ta, ta jest lepsza. Tą patrzyłem tylko u spodu, czy zacząć nagrywać. No nie ma żadnych obdarć. Ma potencjał. W środku też jest fajna. I to chyba jakiejś renomowanej firmy. Także fajna, bo czarne są poszukiwane, no nie? Torebki bardziej. Także wszystko tutaj sprawnie chodzi. I fajna taka torba czarna. No jak najbardziej chyba, nie? Czy ją jeszcze trzeba wypchać? Będzie elegancko. Fajna, weźmiemy. Dobra, no to co? Dwie torebki i okularki z tej miejscówy. Lecimy dalej.
Aha. Już wiem, bo tu jej pękło, dlatego wyrzucili, bo zamek tu pękł. Już wiem teraz. I trzeba by było ten zamek przyczepić. Hmm. No wyzwanie jest, ale zawsze można temu jakoś zaradzić. Dobra, no to już wiem, o co chodzi. Lecimy dalej. Tutaj taka sytuacja. Takie kontenery. Wyrzucili kask bez szybki. Bajki Psi Patrol. Niepomalowane w ogóle? Nie, dobra. Także bajki wiecie, że jak najbardziej. I taką nogę sztuczną. To się jak najbardziej przyda, prawda? Ta sztuczna noga w fajnym stanie. Nic nie porysowana. Nie była obita, może nawet fajnej, renomowanej marki. No i fajnie, nie? Nie fajnie, że komuś coś się stało w nogę, ale znalezisko przydatne, bo powiem wam, ja mam nawet problem z nogą, tylko że z kolanem bardziej. I tak nawet o sobie, o przyszłości myślę, no nie? Żeby już na przyszłość mieć takie coś, bo skończę na pewno w takim czymś. Od tego chodzenia i tego wszystkiego i... No ale fajne, nie? W ładnym stanie po prostu, no nie fajne. W świetnym stanie rzecz. No to co, weźmiemy i lecimy dalej. Wszystko jest, przylepce są. Lock after inflating też jest. Fajna noga. Dobra. To i to. Dobra. I tu jeszcze widziałem, wiecie? Taka saszeta była jakaś. Tylko nie wiem. No tak, wrzucimy w pralkę. Przyda się, patrzcie, na trzy telefony, nie? Na trzy telefony pas taki. A na co, na rękę, nie? Czy na kierownicę? Potrójny taki pas. Saszeta. No. Coś takiego. Na trzy komórki jakbyście potrzebowali. Chyba, nie? Czy na rękę taki. No ale to też weźmiemy, dobra. Ten pas też się przyda i takie znaleziska z tej miejscówy. Lecimy dalej. Zapraszam na poszukiwania dalsze. Może tu coś będzie. Co to jest? O! Jakiś ta, co, co to jest? Ty, tam jakiś... Ale to zbite, nie? Nie, całe, ty, pa, co to jest za akcja? Dziwna rzecz taka. Widzicie? Takie coś i ma być na takim czymś. Kurka blada. Może pod spodem pisze? Nie, nie pisze. Powiedzcie, do czego to służy? Jakby wyczyścić to... Nie chcę tego zbić. Ale fajnie, weźmiemy. Ciekawy fajans.
Do wyczyszczenia. Coś tam jeszcze jest? Jakiś wianuszek. Co to za wianuszek? Ale to jest zaczepione o ten stołek ten wianek, kurde. Trzeba by całe drewno wyciągnąć. A do powieszenia takie coś. Tutaj, słuchajcie, nie weźmiemy, ale taka przygoda. <clears throat> Ktoś znak wyrzucił. Znak ktoś wyrzucił do śmieci, widzieliście? Jeszcze. Kawał złomu. Znak drogowy jest śmiecia. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Z naszymi znaleziskami, to, to, ortezy i lecimy. A jak wasze poszukiwania? Co porabiacie? O, może tu będzie coś? A tu nie ma nic na wystawce? Zobaczcie sobie. Nic nie ma, stolik to. Ty, to fajne. Fajny zawias ma, zobaczcie. Zobaczcie, w środku jest prezent jakiś. Co za prezent? Jakiś. Szkoda, że nie mam, nie mam śrubu. Bo fajny zawias. Patrzcie. Kawał historii. Z takimi kwiatami tutaj. Ale nie ma, nie ma niestety. Lecimy dalej. Tak, kra, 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 kra. Kra, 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 kra. Jak kraczą? Kra, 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 kra. Tak, macie rację. A tutaj pojemnik na y, kontener na elektrośmieci i koło niego leżą, zobaczcie, dwa jakieś I B M-y. Tu taki, tu taki. Warto je brać, jak myślicie. Dwa komputery, tam jakieś obudowy do nich są nawet. Więc powiem wam, może jeden wezmę nawet. Fajne, bo to co? Nie ma w sumie procesora, nie ma nic w tym. Także ten może raczej nie, ale tutaj patrzcie, są jest jakieś części. Chłodzenie to jest. Procesor też chyba jest nawet Intel, o. No właśnie, także coś może z tego się by bardziej wyczarowało. Weźmiemy tego I B M-a, tylko trzeba do niego... To nie aluminium? Nie, to złom bardziej, ale potrzeba do niego części. Dobrze to?
Tak, to będzie raczej to. Nie, to nie to. To drugie raczej będzie. Tak, to jest to pod spodem. To jest to na samym dole do niego, o. Tu jest do tego I B M-a. Ten I B M mi się podoba. Tu też zresztą pisze chyba I B M, to? Co to jest? A, to jest, że Windows jest tutaj, no i coś takiego by było. Zobaczcie. A tutaj bym to zakrył, nie? I by był wtedy cały I B M. I weźmiemy go. No dobra, to lecimy dalej. Siemanko, kra, kra. Na takiej miejscówie jesteśmy. Hasioki pełne, wypełnione. Sami zobaczcie. Szczury biegają normalnie, tam już mają swoje. A tu chyba ktoś mieszka. Tu chyba ktoś mieszka normalnie. Jest ktoś? Nie ma, ale chyba ktoś może tu mieszkać, powiem wam. W lato na pewno. Już ktoś buduje, buduje ktoś coś już po prostu. A tutaj taka miejscowa. I patrzcie, co oni wyrzucili. To, co uwielbiam najbardziej. Całe w ogóle? Czekajcie, całe, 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 całe. Wałbrzych? Czy Karolina? Nie. Wawel. Wawel, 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 Wawel. A tutaj, co to będzie? Nie wiem, G D R? Nie, nie G D R. Tułowice chyba, tak? Stare tułowice niebieskie. Ty, fajne dwa wazony. Fajne dwa wazony. Całe w ogóle? Całe. Nie ma żadnych skaleczeń, żadnych uszczerbków. Fajny wazon. Tułowice, kurczę, patrzcie, tułowice i Wawel w jednym, w jednej kompozycji. A tutaj mamy... Ale może być ubite, czy nie, jak myślicie? To ubite, patrzcie, widzicie? Ubite. To do tego chyba było, nie? Do kompletu całego. Dobra, ubite. Co dalej? Mamy dalej. Tu deszcz padał w nocy, mokre wszystko. O, fajne. Kieliszki z P R L u. Ale to fajne kieliszki z takimi wzorami, z kwiatami, wiecie? Trzeba to trochę wytrzeć, żeby wam pokazać, bo deszcz padał w nocy. I rzeczy potrafią być mokre, te co leżą na pod tym, no nie? Kra, kra, kra! Kra, kra! Zaraz tam pójdziemy, może gołąbki sobie jedzą. Zobaczmy, może coś będzie, ile tego będzie. Ale dużo tego jest, ty. Następny taki, fajny, ten cały? Też lekko uszczerbiony tutaj. To nie. Uszczerbione nie. Całe szukamy, całe sztuki, chociaż dwie, żeby się w dwójkę napić kawy. To wygląda na... na całe. Nie ma uszczerbku. Co najwyżej w malaturze.
Taki dzbanuszek, taki wazon. I co oni tu dalej wyrzucili? To, a to będzie całe? Całe. Także mamy już dwa, chociaż możemy się, mogę się z kimś napić. Już po prostu to przeszkadza nam trochę w prezentacji. No, w ogóle Wyszkowska fabryka mebli, Wyszków, stary dobry to jest. <laughs> I co tu dalej będzie? Może coś fajnego jeszcze na spodzie, ale są jeszcze podstawki do tego. Tak, to jest Wawel. Tylko że to gdzieś musiało leżeć. To uszczerbione, to nie. To jest całe, tak? Całe to dobre, to już mamy do filiżanki jednej. Razem, cała zastawa może będzie zaraz wyjdzie. Zaraz może wyjdzie, że cała zastawa. O, i nawet jest do tego całe. Widzicie? Cały ten wichajster. Wszystko w świetnym stanie. Elegancki, zobaczcie, ale wazon. Ale herbatnik. Masakra. Tam co tam? Kieliszki, ale widzę, że tutaj jeden jest zbity. Drugi chyba, drugi. Ten jest tutaj uszczerbiony. To jest ta sama wersja, tak. Więc to nie, to też nie. A to? Tylko lekko w malaturze, tak? Tak. To jest całe. To jest całe. A, nie, ubite. Trzeba to dokładnie sprawdzić, wam powiem. Bo może być w takich nawet niepozornych miejscach. Nie, całe, dobra. Chociaż jeden będzie. No, bo jeden zostanie, zobaczcie. Chociaż żeby nie, dwa są. Dobra, to mamy dwa przynajmniej, elegancko. Bo tutaj zbity. Także widzicie, jak to wygląda w praktyce też. A ten będzie chociaż cały. Nie wiem, czy go zaliczyć, bo to nie jest taka do końca. Nie, będziemy mieli dwa. I szkoda, że nie ma dwóch talerzyków jeszcze do tego. Co tu, co tu będzie? Patrzcie, ile od... Takie coś, po czym to jest? H takie. Po czym to jest? Nie wiem, H. Czy M? Ale może być też stare. Ale nie weźmiemy tego. A to co to? Jakiś taki też nie weźmiemy. Taki zwykły. I mamy jeszcze coś, tak. O, śrubki mosiężne. Troszeczkę śrubek mosiężnych, bo te są z mosiądzu, tak? Magnes przyciąga, zobaczymy.
Przyciąga. Nie, to jest złom. To jest złom. To co wiem, to wiem. Złom i trochę... O. Zestaw tych śrubek jeszcze tutaj jest taki. No dobra. To co, tego nie weźmiemy wszystkiego. Tylko weźmiemy ten zestaw. Patrzcie, ile odpadło rzeczy. Patrzcie, ile rzeczy odpadło. Weźmiemy taki zestaw, a to odpadnie nam. A my weźmiemy tylko to. Także takie znalezisko z tej miejscówy. Najważniejsze, że to jest całe. No i ekstra. Kieliszki są do tego. Można coś jakąś już mleczną imprezę zorganizować. Fajne. Co oni wyrzucają na te hasioki? Idziemy szukać szczurów? Zobaczcie. Patrzcie, czy szczurów nie ma czasami, bo tu leciał. Na żywo i zobaczymy te szczury. Dawajcie, na żywo. I co, nie ma czy są? Szukajcie sobie. Pa, był tam jeden, tam poleciał. Dobra. Lecimy. Poleciał tam jeden. Ale jak tego nie sprzątną szybciej, to tych szczurów tu się normalnie, tu się normalnie zalęgnie. Powiem wam, bo takie tereny szczuro, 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 że szczury by lubiły. No i co? A hasioki? A hasioki pełne, nie? Także zapraszam na poszukiwanka, bo hasioki pełne, lecimy dalej. Bloki osiedla, osiedla, bloki. Na następnym miejscówie to jest fajna szafka, znaczy fajna, no drewniana szafka. Chcecie na narzędzia, to taka szafka drewniana tu na narzędzia stoi sobie. Jak najbardziej. A tutaj, nie wiem, jakieś słuchawki, ale słuchawki są do zrobienia zawsze, wiecie, to, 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 to popatrzcie, o. Tu mamy jakaś saszeta, nie wiem na co. Do roweru chyba, czy do czegoś się wiesza na ramę. Ale dobra, patrzcie. Czy na jakiś głośnik to jest? Bluetooth może być nawet tutaj, ale ma miękkie wyten, także rzeczy się nic nie stanie, no nie? Także weźmiemy taką saszetę. Ja nie mam jeszcze kartonu. Mm. Muszę jakoś w jakiś karton się zabezpieczyć, poczekajcie. No, już mam torbę. Dobrze, że ktoś pomyślał w ogóle i zamknął kontener, bo gdyby zostawił na noc, to by to zmokło wszystko. A tu zobaczcie, jakieś zegary. Patrzcie, jakieś słuchawy. Tam coś będzie jeszcze. Co oni tu wyrzucają? Jakieś zegarki wyrzucają takie. Ale nie jest zniszczony czy coś. Baterie. Baterie chyba. Weźmiemy, sprawdzimy. Słuchawy. G jakieś, kurczę. Co to jest? Ale nie są nigdzie. O, co one są z zasilaczem?
Bloki osiedla, osiedla bloki. Dobrze, że mam kolejną baterię, bo już rozładował baterię. A tutaj zasilacze, na pewno coś z tego działa. Słuchawki jakieś fajne. Zobaczcie, fajne słuchawy powyrzucali. No ale tak nie działają, to tylko pewnie kabelek trzeba zlutować, a ktoś nie wiedział, bo słuchawki to najprościej zrobić, wiecie, i, i, i te lampy całe. A tam widziałem, że były jeszcze jedne. O, takie słuchawy fajne, ty. Nie są nigdzie rozwalone. Nie, kabel jest przerwany, także te, także te odpadają. Ty się by nie dało zrobić. Co tu jeszcze jest? Co tu jeszcze? Co to jest za... Patrzcie, widzieliście coś takiego? Do czego to służy? P R L? Do czego to służyć może? Z takim czymś, nie wiem. <laughs> Ciekawe, ciekawe. I? Nie ma. O? Co to jest? Nowe jakieś. U S A, Made in U S A. Co to jest Made in U S A? I takie coś. Nie wiem. Ale to pachnie, powiem wam. Co to jest? Jakiś zapach czy co? Nie mam pojęcia. Ale to pachnie. Daje taki zapach ładny. O, wpinka, ty. Ktoś P R L wyrzucał, tam coś może pod spodem być. Biała Podlaska, ty. Wpinka Biała Podlaska. Ale numer. I sygnatury jakieś, także tu coś może chyba być. Co to jest? Pojemniczek jakiś? To jest, o, do auta, tak? Nie porwane? Nie, tu porwane trochę, to nie. Ale wpinkę. Wpinkę to weźmiemy. Wpinkę weźmiemy delikatnie. Mogą być jeszcze inne wpinki. Coś do telefonu. Nie ma innych wpinek? To jest jedna wpinka? To może być więcej. Czy coś tu po prostu... Dobra. To by chyba było na tyle, wiecie? Z tej miejscówy. Takie znaleziska. Tu zamykamy. Grzecznie. Tak było pierwotnie. Lecimy dalej. Wszyscy jadą już normalnie gdzieś. Dzień się zaczyna. O Jezu, wpadłem w krzaki normalnie. <laughs> Dzień się zaczyna, a my lecimy dalej. Bloki osiedla, osiedla bloki.